Record. Okej, chyba mi się to teraz nagrywa, więc y, ja witam wszystkich w moim super poradniku jak w chemię i jak dostać dwa punkty za zadanie ze stałej Michaelisa. E, Co prawda sam go nie dostałem, bo sobie zapomniałem wzoru na stałą Michaelisa, ale wam wytłumaczę, jak to policzyć, bo jeżeli ktoś tam nie ogarnia tego, to warto by było, żeby ogarnął, bo to są w sumie dwa łatwe punkty do zdobycia. No i teraz w jaki sposób my to robimy? Mm, Mamy sobie wzór na stałą Michaelisa e, i mamy sobie zadanie. Oblicz, do jakiego stężenia substratu S jako części stałej K M prędkość reakcji wyniesie. No i tutaj wypisałem parę jakichś tam y, wartości. Jakby zrobimy sobie trzy z nich, a czwartą sobie możecie zrobić sami i potem sobie sprawdzić czy coś. Bierzemy sobie pierwszy przykład jako podpunkt A. Mamy wyliczyć, dla jakiej części stężenia substratu jako części stałej K M prędkość reakcji wyniesie połowy prędkości maksymalnej. Czyli my wiemy, że V wynosi jedną drugą V maxa. W naszym wzorze na stałą Michaelisa mamy takie coś, w sensie on tako wygląda. Czyli mamy zmienne V, V max, S i K M. No to żeby się pozbyć jednej zmiennej, możemy to podstawić. Znaczy możemy podstawić za e, zmienną V wartość jedną drugą V maxa, bo tak jest w zadaniu jako po prostu e, założenie, nie? Robimy to. Jedna druga V maxa równa się V max razy S przez K M plus S. Co robimy z tym dalej? Ano najprościej jest sobie wziąć i skrócić obie strony przez V maxa. W ten sposób po jednej stronie zostaje nam tylko ten współczynnik liczbowy, czyli w tym wypadku jedna druga. Z tej strony zostaje nam wyrażenie S przez K M plus S. No i teraz co my mam, musimy zrobić? Najlepiej by było pozbyć się z mianownika tych dziwnych literek, czyli stałej Michaelisa oraz stężenia substratu. Zrobimy to sobie może w taki sposób, że ja to na krzyż sobie wymnożę. To znaczy pomnożę to razy to i to razy to. Taką proporcję odwalę trochę. Mamy jeden razy K M dodać S równa się dwa razy S. Wymnażamy przez siebie oczywiście te rzeczy w nawiasie, sorry za telefon. K M plus S jest równe dwa razy S.
Przerzućmy sobie jedne literki na jedną stronę, drugie literki na drugą stronę. Czyli po prostu sobie odejmę obustronnie minus S. Z tego mi wynika, że K M będzie równe dokładnie stężeniu substratu, a raczej, że po prostu stężenie substratu będzie równe co do wartości, wartości stałej Michaelisa w tym wypadku. Czyli odpowiedzią będzie, że yy, yy, oblicz do jakiego stężenia substratu S jako części C K M prędkość reakcji wyniesie. Jest to dokładnie K M i tyle. Co jednak w wypadku, kiedy to nie jest takie ładne i takie proste. Weźmiemy sobie B przykład. V równa się trzy czwarte V maxa. Nie będę zapisywać tej stałej Michaelisa, albo dobra, zapiszę. V równa się V max razy S. Mamy sobie ten wzór na prędkość ze stałej Michaelisa, który mamy umieć. No i robimy dokładnie to samo. Najpierw podstawiamy sobie y, zmienną V jako funkcję zmiennej V max, czyli po prostu podstawiamy zamiast V to trzy czwarte V maxa, bo tak mamy w założeniu, przez K M plus S. Sorry, drugi raz za telefon sobie nie wyciszyłem. E, dzielimy obustronnie przez V maxa. Tutaj mamy trzy czwarte, tutaj mamy samo S, tutaj mamy K M plus S. Robimy to, co wcześniej, czyli se wymnażamy ym, na krzyża tak zwanego, nie? Czyli to razy to i to razy to. Nie, nie chce mi się zmieniać trochę kolorków. Ja to zrobię tutaj obok. Mm, trzy razy K M plus S jest równe cztery razy S. O, tutaj nawias sobie nie wziąłem. Wymnażamy sobie oczywiście rzeczy, które mamy w tym nawiasie, czyli mamy trzy K M plus trzy S równe są cztery S. Przerzucamy sobie S-ki na jedną stronę, żeby były i mamy, że trzy K M to jest stężenie substratu, czyli potrzebujemy trzykrotności stężenia stałej Michaelisa, aby uzyskać prędkość trzy czwarte V maxa. Myślę, że to w miarę jasne jest. Zrobimy sobie jeszcze przykład D, ewentualnie. Jak ktoś już ogarnął, to sobie może to wyłączyć, a jak ktoś nie ogarnął, to jeszcze raz to po prostu zrobię. Yy, tylko mi się nie zmieści, no to muszę, czekajcie, zmniejszę, bo... A, gówno. Bez tak, zrobię sobie tak. O.
Założenie było takie, że w D mamy dwie trzecie V maxa. Nie wiem, czy taka wartość się pojawiała, no ale powiedzmy, że mogłoby być. V równa się dwie trzecie V maxa, wyznaczyć stosunek stałej Michaelisa jako stężenia substratu i tak dalej, i tak dalej. No to robimy znowu, piszemy sobie V równa się V max razy S K przez K M plus S K. Podstawiamy, wiemy, że to jest dwie trzecie V maxa, to się równa V max razy S przez K M plus S. Dzielimy sobie stronie przez V maxa, więc wynika nam z tego, że to dwie trzecie to jest równe S przez K M plus S. Mnożymy sobie tym razem, ale no też jakby na krzyża, tak? Czyli to razy to, to razy to. Mamy, że trzy razy S jest równe dwa razy K, kurde, nie, nie ten znaczek, o, taki K M plus S to się równa, znaczy no to się równa, to jest tożsame do trzy razy S równa się dwa K M dodać dwa S. Przenosimy sobie S-ki na jedną stronę. Wynika nam z tego, że S jest równe co do wartości dwóch K M-ek. I tyle. Czyli w tym wypadku potrzebujemy podwojonego jakby substratu, nie? W sensie względem stałej Michaelisa. Jak ktoś se chce, to niech se zrobi jedną czwartą V maxa, może mi wysłać, ja to mogę sprawdzić. Mam nadzieję, że to było w miarę zrozumiałe i że to komuś pomoże. A jak nie, to sorki. Bajo.